W kolejnej części opowiem o tym, jaki błąd można popełnić, śledząc miesięczne zmiany wskaźnika NPS. Pokażę też, jak ten błąd policzyć. To wyniki badania NPS dla pewnego segmentu. Wyniki zostały zmienione, ale odzwierciedlają prawdziwe zachowania NPS. To, co widzimy jako czarna linia, to zmiany NPS raportowane w poszczególnych miesiącach. To, co widzimy jako szary pas tutaj i tutaj na dole, to jest margines błędu. Jest tutaj pewne ryzyko, że organizacja śledząca NPS z miesiąca na miesiąc i nie analizująca tego marginesu błędu może patrzeć na pewnego rodzaju wzrosty lub spadki w wyniku badania i wyciągać wnioski, że tego rodzaju zmiana nastąpiła na populacji klientów. Innymi słowy, że jakieś działania wewnątrz firmy spowodowały, że NPS wzrósł lub spadł. Podczas gdy tak naprawdę mamy do czynienia z pewnym szumem. Widzimy tu, jak policzyć błąd w NPS. To jest ten wzór tutaj. I dla ułatwienia dla wszystkich tu jest tabelka poglądowa, która pokazuje błąd w zależności od populacji. Widzimy, jak bardzo ten błąd jest zależny od wielkości próbki, od wielkości badania. Wyobraźmy sobie, że nasz hipotetyczny NPS wynosi 40. Przy rozmiarze populacji, którą badamy, 200 klientów, nasz błąd wyniesie aż 11 punktów na plus lub minus. To znaczy, że przy prawdziwym NPS-ie 40 możliwe, że to, co otrzymamy w wyniku badania, będzie gdzieś między około 30 a 50.